Lekarz znalazł i operował ranną dziewczynkę, którą spotkał na ulicy. Kiedy wrócił do domu i włączył telewizor, zamarł na widok jej zdjęcia w wiadomościach. A to, co wydarzyło się potem, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby oglądać więcej. Jakub Kowalski poprawił pasek skórzanego plecaka na ramieniu, opuszczając budynek Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Ostatnie godziny spędzone w sali operacyjnej pozostawiły po sobie ciężar, który zdawał się wnikać w jego kości, lecz jego myśli były gdzie indziej. Każdego dnia, gdy zamykał oczy, choćby na krótką chwilę, wracała ta sama obietnica. Obietnica, którą złożył sobie lata temu, w dniu, gdy patrzył na swoją matkę leżącą w szpitalnym łóżku, pozostawioną na pastwę losu przez system, który miał jej pomóc. Nie zdążyli. Nikt się nie zainteresował. A teraz on musiał żyć ze świadomością, że gdyby ktoś był wtedy bardziej uważny, bardziej zdecydowany, być może Maria Kowalska wciąż by żyła. Już nigdy więcej, powtarzał sobie każdego dnia. Szpital był dla niego drugim domem, miejscem, w którym mógł coś zmienić, uratować kogoś, kogo inni mogliby przeoczyć. Tego dnia operował trzech pacjentów, dwie skomplikowane rekonstrukcje i jedno nagłe cesarskie cięcie. Trzymał w dłoniach życie, wyciągał ludzi z krawędzi śmierci, a mimo to nie potrafił się wyzbyć wrażenia, że wciąż jest spóźniony. Przeszedł przez bramę prowadzącą do plant, oddychając głęboko. To była jego codzienna trasa, kilka minut, które miał tylko dla siebie. Jednak tego wieczoru jego rutynowy spacer został przerwany. Zauważył ją natychmiast. Dziewczynka, nie więcej niż 9-letnia, siedziała skulona na ławce. Jej drobna sylwetka wyglądała niemal nienaturalnie nieruchomo, a wątłe palce zaciskały się na rękawie kurtki. Zatrzymał się. Coś w tym obrazie wydało mu się niepokojące. Podszedł bliżej, powoli, żeby jej nie przestraszyć. Cześć. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Nazywam się Jakub, co się stało? Dziewczynka uniosła głowę, a ich spojrzenia się spotkały. Oczy. To właśnie one sprawiły, że przez moment stracił równowagę. Mimo bólu, który w nich widział, było tam coś jeszcze. Coś głębszego, jakby nosiła w sobie ciężar, którego nikt w jej wieku nie powinien dźwigać. Boli mnie ręka. Bardzo, wyszeptała. Jestem Zofia Nowak. Jej głos brzmiał tak cicho, że musiał się pochylić, by go usłyszeć. Jakub spojrzał na jej ramię. Było opuchnięte, nienaturalnie uniesione, a sposób, w jaki go trzymała, mówił mu wszystko. Złamanie.
Muszę cię zabrać do szpitala, powiedział, starając się nie brzmieć zbyt surowo. Zaufasz mi? Przez moment wydawało się, że się zawaha, jakby oceniała, czy może mu wierzyć. W końcu skinęła głową. Jakub kucnął i ostrożnie wziął ją na ręce, uważając, by nie poruszyć jej kontuzjowanego ramienia. Była lekka, niemal jak piórko i zbyt cicha jak na dziecko w jej wieku. Gdy umieścił ją na przednim siedzeniu swojego czarnego Audi A6, zapinając ostrożnie pas, zerknął na nią raz jeszcze. Gdzie są twoi rodzice? Nie odpowiedziała od razu. Odwróciła wzrok ku szybie, jakby próbowała ukryć się przed tym pytaniem. Nie wiem. Jej głos był pusty, bezbarwny. Jakub nie naciskał. Coś w jej postawie mówiło mu, że nie była to zwykła odpowiedź dziecka, które się zgubiło. Było w niej coś więcej. Samochód poruszał się płynnie przez ulice Krakowa, ale atmosfera w środku stawała się coraz cięższa. Jak to się stało? Zapytał po chwili, chcąc oderwać ją od myśli, które najwyraźniej ją dręczyły. Przewróciłam się. Mruknęła, ale nie patrzyła na niego. Kłamała. Wiedział to natychmiast. Nie tylko po jej tonie, ale i po sposobie, w jaki uciekała spojrzeniem. Przewróciłaś się, powtórzył spokojnie. Na co? Na schody, odpowiedziała zbyt szybko. Jakub nie odzywał się przez chwilę, pozwalając jej myślom dryfować. Wiedział, że jeśli będzie naciskał, zamknie się w sobie jeszcze bardziej. Dobrze, obejrzymy to na prześwietleniu i zobaczymy, co da się zrobić. Gdy dotarli do szpitala, Jakub nie tracił czasu. Przeniósł dziewczynkę na nosze i skierował się prosto na oddział radiologii. Minęło kilkanaście minut, zanim dostał zdjęcia. Złamanie. Dokładnie takie, jakiego się spodziewał. Ale coś jeszcze przykuło jego uwagę. Stare ślady, lekkie zgrubienia w strukturze kości, niewielkie, ale zauważalne, jakby to nie był pierwszy raz. Zacisnął zęby. Pielęgniarka, która przyniosła mu wyniki, spojrzała na niego z niepokojem. Doktor Zieliński nie jest dostępny. Bez jego zgody nie możemy przeprowadzić operacji. Jakub spojrzał na kartę pacjentki. Wiedział, co to oznacza. Zbyt długie czekanie mogło doprowadzić do powikłań. Ból narastał, a kość mogła się źle zrosnąć. Zofia patrzyła na niego. Czekała na jego decyzję. Zacisnął dłoń na krawędzi biurka, czując, jak wzbiera w nim irytacja. Nie mógł pozwolić, by ta dziewczynka stała się kolejnym numerem w statystykach zaniedbań. Podjął decyzję. Spojrzał jej prosto w oczy.
Zrobimy to razem, Zofia. Obiecuję, że wszystko będzie dobrze. Nie zamierzał czekać. Operacja przebiegła pomyślnie. Jakub Kowalski skupił się na każdym detalu, precyzyjnie stabilizując złamaną kość i zabezpieczając ramię Zofii najlepszym dostępnym sprzętem. Nie pozwolił sobie na najmniejszy błąd. Dopiero kiedy dziewczynka została przeniesiona do sali pooperacyjnej i zasnęła pod wpływem leków przeciwbólowych, Jakub zdał sobie sprawę z prawdziwego problemu. Kto był za nią odpowiedzialny? Gdzie była jej rodzina? Przez cały ten czas Zofia nie wspomniała nikogo, kto by na nią czekał. Jej odpowiedzi były wymijające, pełne niepewności. Jakub obserwował ją, widząc, jak mimo bólu i zmęczenia przyzwyczajała się do nowego otoczenia z zadziwiającą łatwością. To nie było normalne. Kiedy obudziła się po kilku godzinach, spojrzała na niego spod półprzymkniętych powiek, jakby chciała ocenić, czy może mu zaufać. Jak się czujesz? Zapytał, siadając obok niej. Dziewczynka poruszyła lekko palcami zdrowej ręki, jakby testując, czy nie jest podłączona do żadnych kabli, które mogłyby ją ograniczać. Dobrze, odparła cicho. Jakub uśmiechnął się, ale nie dał się zwieść. Zofia, muszę wiedzieć. Gdzie mieszkasz? Ktoś cię szuka? Dziewczynka zacisnęła usta. Ja nie pamiętam dokładnie, mruknęła, spuszczając wzrok na kołdrę. Ale mama pewnie mnie szuka. W jej głosie nie było jednak przekonania. Jakub zauważył to natychmiast. Jak to możliwe, że nie pamiętasz? Zofia lekko wzruszyła ramionami, unikając jego spojrzenia. Dużo się przeprowadzamy, dodała po chwili. To była odpowiedź, która mogła mieć sens, ale nie miała. Coś mu nie pasowało. Nie chciał jej jednak naciskać. Była jeszcze dzieckiem, a poza tym zmęczonym, przestraszonym i obolałym dzieckiem. Westchnął. Dobrze, nie będę cię teraz męczył, ale nie zostawię cię samej. Zofia zerknęła na niego z czymś, co wyglądało jak zdziwienie, może nawet wdzięczność. Jakub podjął decyzję. Nie mógł zostawić jej w szpitalu, jeśli nie miał pewności, że ktoś po nią przyjdzie. System mógłby ją wepchnąć w miejsce, gdzie ponownie zostałaby zapomniana. Nie pozwoli na to. Zabrał ją do swojego mieszkania, przestronnego apartamentu w nowoczesnym budynku niedaleko centrum Krakowa. Było tam minimalistycznie, chłodno, ale czysto i schludnie. Kiedy otworzył przed nią drzwi, spojrzała na niego pytająco.
Mieszkasz tu sam? Jakub skinął głową. Tak. Nie powiedział nic więcej. Nie był człowiekiem, który lubił dzielić się szczegółami swojego życia. Praca pochłaniała go do tego stopnia, że jego mieszkanie stało się jedynie miejscem, gdzie się zatrzymywał między kolejnymi dyżurami. Teraz jednak nie był sam. Chcesz coś do jedzenia? Zapytał, zdejmując płaszcz. Zofia wzruszyła ramionami. Nie jestem głodna. Jakub przyjrzał się jej uważnie. A co powiesz na gorącą czekoladę? Nie odpowiedziała od razu, ale lekko skinęła głową. Sięgnął do jednej z szafek i wyjął opakowanie szwajcarskiej czekolady Lindt, którą trzymał na specjalne okazje. Miał nadzieję, że choć trochę ją to uspokoi. Podając jej filiżankę, zobaczył, jak ostrożnie obejmuje ją dłońmi, jakby ciepło naczynia było czymś, czego dawno nie czuła. Dziękuję, szepnęła. Jakub nic nie powiedział. Po chwili wręczył jej również cienki koc z kaszmiru, który zwykle miał rzucony na Sofię. Możesz tu odpocząć. Zofia spojrzała na niego, jakby nie do końca wierzyła, że ktoś tak po prostu chce, żeby czuła się bezpiecznie, ale nie protestowała. Kilka minut później spała. Jakub usiadł w swoim fotelu wykonanym z włoskiej skóry i wpatrywał się w przestrzeń. Co on właściwie robił? Wiedział, że będą konsekwencje. Operował bez zgody przełożonych. Przyjął pod swój dach dziecko, którego sytuacja była co najmniej podejrzana. To nie mogło skończyć się dobrze. I rzeczywiście nie musiał długo czekać. Rano, zanim jeszcze zdążył napić się pierwszej kawy, odebrał telefon. Kowalski, natychmiast do biura dr Zielińskiego. Ton głosu pielęgniarki nie pozostawiał złudzeń. Wiedział, co go czeka. Kiedy wszedł do gabinetu swojego przełożonego, Marek Zieliński czekał na niego za masywnym biurkiem z dębowego drewna. Jego spojrzenie było twarde, wyważone, a dłonie splecione w sposób, który sugerował, że już podjął decyzję. Jakub, słyszałem niepokojące plotki. Zaczął, patrząc mu prosto w oczy. Czy to prawda, że przeprowadziłeś operację bez wymaganej zgody? Jakub nie zamierzał się tłumaczyć. Tak. Dziewczynka cierpiała, musiała zostać natychmiast zoperowana. Zieliński zmrużył oczy. Nie miałeś autoryzacji. Co by było, gdyby coś poszło nie tak?
Jakub wziął głęboki oddech, ale nic nie poszło nie tak. Nie o to chodzi. Zieliński uderzył dłonią w biurko. Zasady istnieją nie bez powodu. Szpital nie może sobie pozwolić na takie ryzyko. Nastąpiła chwila ciszy. Potem Zieliński westchnął, jakby nie sprawiało mu to satysfakcji. Muszę to zgłosić, a to oznacza, że jesteś zwolniony. Jakub poczuł, jak wszystko w nim na moment zastyga. Zwolniony, po tylu latach, po wszystkim, co zrobił dla tego miejsca. Ale nie żałował. Spojrzał na Zielińskiego z uniesioną głową. W takim razie nie żałuje ani jednej sekundy. Odwrócił się i wyszedł. Nie wiedział jeszcze, co dalej. Ale jedno było pewne. Ta sprawa z Zofią dopiero się zaczynała. Kiedy Jakub wrócił do swojego apartamentu, wciąż czuł ciężar wydarzeń z ostatnich godzin. Zwolnienie ze szpitala nie powinno go zaskoczyć, ale mimo to czuł wewnętrzną pustkę. Nie żałował decyzji, którą podjął. Zofia potrzebowała pomocy i zrobiłby to samo jeszcze raz, bez wahania. Przekręcił klucz w zamku i wszedł do mieszkania. W salonie panował spokój. Jedynie cichy oddech dziewczynki rozchodził się po pomieszczeniu. Nadal spała zwinięta pod kaszmirowym kocem, który dał jej poprzedniego wieczoru. Przez chwilę stał, patrząc na nią, zastanawiając się, jaką historię skrywała. Usiadł na fotelu zmęczony i sięgnął po pilota. Potrzebował chwili, by zebrać myśli, znaleźć jakiś punkt zaczepienia w rzeczywistości, która nagle zaczęła mu się wymykać spod kontroli. Przerzucał kanały bez większego zainteresowania, dopóki nie zatrzymał się na jednym z lokalnych serwisów informacyjnych. I wtedy zamarł. Na ekranie pojawiło się zdjęcie Zofii. Duże, wyraźne, bez żadnych wątpliwości. To była ona. A pod spodem widniał napis: Zaginiona dziewczynka. Matka prosi o informację na temat swojej córki, Zofii Nowak. Serce Jakuba przyspieszyło. Obraz na ekranie przedstawiał zapłakaną kobietę, trzymającą w dłoniach zdjęcie dziewczynki. Reporter mówił coś o długich poszukiwaniach, o tym, że dziecko zniknęło kilka dni temu. Nie czekał ani sekundy dłużej. Sięgnął po telefon, wbił numer podany na ekranie i nacisnął zieloną słuchawkę. Sygnał. Jeden, drugi, trzeci. Aż w końcu w słuchawce rozbrzmiał drżący kobiecy głos. Halo? Była zdenerwowana, jej oddech nierówny. Nazywam się Jakub, powiedział szybko. Zofia jest ze mną, jest bezpieczna. Przez chwilę panowała cisza, jakby po drugiej stronie ktoś zatrzymał oddech. Gdzie ona jest? Głos kobiety stał się bardziej wyraźny, ale wciąż drżał. Czy Czy mogę ją zobaczyć? Oczywiście. Podam adres. Gdy tylko odłożył telefon, spojrzał na śpiącą dziewczynkę. Jak zareaguje na spotkanie z matką? Czy rzeczywiście była w niebezpieczeństwie? Czy może cała sytuacja wyglądała zupełnie inaczej, niż mu się wydawało? Nie minęło wiele czasu. 20 minut później rozległo się głośne pukanie do drzwi. Jakub wziął głęboki oddech i otworzył. Na progu stała kobieta, którą widział w telewizji. Była blada, jej oczy podkrążone od nieprzespanych nocy, ale w spojrzeniu czaiła się determinacja, a obok niej dwóch policjantów. Zanim zdążył coś powiedzieć, poczuł chłód metalu na swoich nadgarstkach. Co wy robicie? Zaprotestował, próbując cofnąć ręce. Jakub Kowalski, jest pan zatrzymany pod zarzutem uprowadzenia dziecka, oznajmił jeden z funkcjonariuszy oficjalnym tonem. Zaczekajcie! Próbował argumentować, ale kajdanki zacisnęły się na jego nadgarstkach. Nie porwałem jej. Ona była sama, ranna. Pomogłem jej. To wyjaśnimy na komisariacie, odparł drugi policjant, chwytając go za ramię. W tym momencie w salonie rozległ się cichy, senny głos. Jakub? Wszyscy spojrzeli w stronę dziewczynki, która właśnie przebudziła się na kanapie. Jej oczy były jeszcze zamglone snem, ale kiedy zobaczyła policjantów, natychmiast się obudziła. Nie! Wykrzyknęła, zrywając się na równe nogi. Jakub nawet w tym momencie zauważył, że zrobiła to ostrożnie, pilnując, by nie obciążyć chorej ręki. Puśćcie go. On nic złego nie zrobił. Kobieta stojąca przy drzwiach, jej matka, zamarła. Zosiu, wyszeptała, a w jej głosie było tyle emocji, że Jakub przez moment zapomniał o wszystkim innym. Dziewczynka odwróciła się w jej stronę i przez chwilę obie patrzyły na siebie w całkowitej ciszy. A potem matka rzuciła się do przodu i mocno przytuliła córkę, jakby bała się, że jeśli choćby na sekundę poluzuje uścisk, dziewczynka zniknie. Moje dziecko, wyszeptała przez łzy. Myślałam, że już nigdy cię nie zobaczę. Jakub milczał, czując, jak emocje narastają wokół niego. To był moment, w którym mógł się usprawiedliwiać, wyjaśniać, krzyczeć na policjantów, ale nie zrobił nic z tych rzeczy. Czekał i czekał. Aż w końcu Zofia podniosła głowę i spojrzała na matkę. Mamo, zaczęła, po czym spojrzała na Jakuba. To nie tak, jak myślisz. Matka Zofii odsunęła się powoli i otarła łzy. Co masz na myśli? Jakub mnie nie porwał. Jej głos był pewny. Pomógł mi. Policjanci wymienili spojrzenia. Jesteś pewna? Tak, byłam sama. On mnie znalazł i zabrał do szpitala. Gdyby nie on, nie wiem, co by się stało.
Zapadła cisza. W końcu jeden z policjantów westchnął i wyjął kluczyk do kajdanek. Wygląda na to, że popełniliśmy błąd. Zamek kliknął, a metal zsunął się z nadgarstków Jakuba. Przepraszamy, panie Kowalski, procedury. Jakub pocierał obolałe nadgarstki, ale nie odpowiedział. To wtedy matka Zofii powiedziała coś, co sprawiło, że przez moment poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Nazywam się Anna Nowak-Gusławski. Jej spojrzenie spotkało się z jego. Mój ojciec to Wiktor Nowak, właściciel szpitala, w którym pan pracował. Jakub zesztywniał. Poczuł, jak wszystko, co wydarzyło się w ostatnich godzinach, nagle nabrało zupełnie nowego znaczenia. Wiktor Nowak zjawił się szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Był człowiekiem, który nie marnował czasu na zbędne rozmowy. Jego chłodne spojrzenie przesuwało się po zgromadzonych, a jego obecność niosła ze sobą niepodważalny autorytet. Marek Zieliński siedział sztywno na swoim miejscu, wyczuwając, że sytuacja nie układa się po jego myśli. Jakub stał naprzeciwko, świadomy, że cokolwiek się teraz wydarzy, wpłynie na jego przyszłość. Chcę usłyszeć całą historię, powiedział Wiktor stanowczo, nie okazując żadnych emocji. Marek otworzył usta, ale Wiktor uniósł dłoń, uciszając go jednym gestem. Spojrzał prosto na Jakuba. Od ciebie. Jakub spojrzał na niego spokojnie, mimo że wewnątrz czuł napięcie. Wiedział, że nie ma sensu się bronić. Prawda była prosta. Znalazłem Zofię na plantach. Była sama, jej ręka była złamana. Musiała trafić na stół operacyjny jak najszybciej. Nie miałem pewności, gdzie jest jej rodzina, ale wiedziałem jedno. Jeśli nie podejmę natychmiastowego działania, mogę narazić ją na trwałe uszkodzenie. Nie mogłem czekać, aż biurokracja zdecyduje za mnie. Więc operowałeś bez zgody przełożonych? Dopytał Wiktor, przesuwając palcami po drewnianym blacie biurka. Tak. I zabrałeś ją do swojego domu? Nie było gwarancji, że system się nią zajmie. Wolałem dopilnować tego osobiście. Anna, siedząca obok Zofii, ścisnęła dłoń córki. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Jakub uratował moje dziecko. Zrobił to, czego nie zrobiłby nikt inny. Marek poruszył się niespokojnie. Procedury są po to, żebyśmy nie działali pochopnie. Procedury? Wiktor spojrzał na niego z chłodną obojętnością. Procedury nie ratują życia. Ratują je lekarze.
Marek zbielał na twarzy, ale nie odpowiedział. Popełniłeś błąd, Marek, kontynuował Wiktor. Jakub nie powinien zostać ukarany. Wręcz przeciwnie. Potrzebujemy ludzi takich jak on. Zieliński otworzył usta, ale nie znalazł słów. Jesteś zwolniony. W sali zapadła cisza. Jakub podniósł wzrok zaskoczony. Nie spodziewał się tego. Zieliński, który przez lata budował swoją pozycję, teraz siedział w bezruchu, jakby nie dowierzał, że właśnie stracił wszystko. Panie Nowak, zaczął, ale Wiktor pokręcił głową. Dziękujemy ci za twoją pracę, ale twoje miejsce zajmie ktoś, kto rozumie, czym jest prawdziwa medycyna. Marek nie miał już nic do powiedzenia. Wstał powoli i bez słowa wyszedł. Wracasz na swoje stanowisko, powiedział Wiktor, zwracając się do Jakuba. I nie tylko to. Od dzisiaj jesteś nowym ordynatorem chirurgii. Jakub przez chwilę nie wiedział, co powiedzieć. To, co jeszcze kilka godzin temu wydawało się końcem jego kariery, nagle stało się jej nowym początkiem. Dziękuję za zaufanie, powiedział w końcu. Wiktor skinął głową. Zasłużyłeś na to. Życie Jakuba nabrało nowego sensu. Powrót do pracy był inny niż wcześniej. Nie czuł się już samotny. Z każdym dniem jego relacja z Anną nabierała głębi. Szacunek i wdzięczność powoli przeobrażały się w coś, czego oboje się nie spodziewali. Pewnego wieczoru, siedząc razem przy kolacji, Anna spojrzała na niego uważnie. Nigdy nie zapomnę tego, co zrobiłeś dla mojej córki. Jakub wzruszył ramionami, biorąc łyk wina. Zrobiłem tylko to, co powinien zrobić każdy lekarz. Nie, Jakub, pokręciła głową. Zrobiłeś to, co zrobiłby dobry człowiek. Nie odpowiedział, ale spojrzenie, które jej posłał, mówiło więcej niż słowa. Czas płynął, a ich relacja stawała się coraz silniejsza. Pewnego dnia, gdy byli w parku, Jakub zatrzymał się, spojrzał na Annę i sięgnął do kieszeni. Chcę spędzić z tobą resztę życia, z tobą i Zofią. Anna wstrzymała oddech, jej oczy rozszerzyły się, a na twarzy pojawiło się wzruszenie. Tak, wyszeptała, uśmiechając się przez łzy. Zofia, która stała obok, zapiszczała z radości i rzuciła się Jakubowi na szyję. Kilka lat później, gdy Jakub trzymał w ramionach Aleksandra, swojego nowonarodzonego syna, poczuł, że w końcu znalazł swoje miejsce. Nie tylko ratował życie, budował je. Tym razem nie był już sam. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnej historii.